Hodowli, sukcesem ewolucji programowej. Tkwiący w jej ciele personal przekroczył znacznie pięćdziesiąt procent czegoś, co jedność nazwała wewnętrznym imprintem, przeważając tym samym nad elementem biologicznym. Wystarczył impuls, by dokończyć dzieła. Nie dano jej nawet szansy opartej na zwykłej, prostej zdradzie, jaką zaoferowano choćby Zachariaszowi Lemowi, który, jak wielu innych, dawno temu stał synaps.
Start recording emergency video.
Aro będzie jeszcze potrzebny, gdy przemiana na nowo ożyje. A na razie chodź ze mną. Dokąd? Do obrazu, poinformował. Masz niewiele czasu, Dello Mors. Konsensus nie pozwoli, by jedność grała na zwłokę. Porozumienie wie, że nadal posiadacie broń. Dowodzą tego liczne wypalenia, których zdążyliście już dokonać od początku pokoju.
Start recording emergency video.
Nazywacie wojnę pokojem? Porozumienie to pokój, odrzekł przemieniony, odwracając się w stronę wyjścia. Konsensus et pax. Nie odpowiedziała. Tym razem szli znacznie dłużej, coraz głębiej schodząc w trzewia tworu. Dwa razy wybraniec żądał, by położyła się na czymś przypominającym leżankę, która zapadała się w dół i płynęła pomiędzy ukrytymi w tworze obszarami.